Gotuj, gotuj z Gracjanem, z Gracjanem, z Gracjanem. Gotowania wielkim fanem, gotowania wielkim fanem. Cześć, witam was serdecznie z tej strony Gracjan Roztocki. A dzisiaj w Gotuj z Gracjanem będzie owoc opuncji figowej, czyli figa z kaktusa opuncja figowa. Tak. Tutaj właśnie są te owoce opuncji figowej i są właśnie te owoce albo takie żółte, albo takie zielonkawe, takie czerwone, zielone. O, tak z bliska wyglądają właśnie te owoce opuncji figowej. A jeśli chodzi o opuncję figową, to to jest po prostu taki duży kaktus. Właśnie co ciekawego, to te kaktusy są rozmiarów bardzo dużych. Bardzo duże rozmiary sięgają nawet do 3, nawet do 5 metrów. Tak więc, że olbrzymie, po prostu olbrzymie są właśnie te kaktusy i właśnie są olbrzymie, wielkie, a rosną na przykład przy drogach, gdzieś w takich różnych takich fajnych miejscach i tam, gdzie one rosną, to po prostu można sobie je po prostu jeść, zrywać, ale no trzeba uważać, ponieważ tak jak to z kaktusami, kaktusy mają kolce i tak samo i opuncja figowa też właśnie ma kolce i trzeba uważać na te kolce. Ja tutaj mam właśnie te owoce opuncji figowej. To są tylko owoce, które dosłownie rosną tak wokół jej liści. Także to jest naprawdę wielki, potężny, wielki kaktus.
Ale jeśli chodzi o opuncję figową, właśnie o tego kaktusa, to jest po prostu wpierw w ogóle nie był znany u nas. On był znany w Ameryce Środkowej jeszcze 9000 lat temu, czyli jeszcze po prostu nie było tam w ogóle białego człowieka na kontynencie amerykańskim. Ameryka była jeszcze wtedy nieodkryta, a właśnie starożytne plemiona indiańskie, Majów, Azteków właśnie uprawiali tą opuncję figową i owoce właśnie tej opuncji figowej wykorzystywali w różnych celach, nie tylko odżywczych, ale również i leczniczych. Opuncja figowa. Jest to kaktus, który właśnie był uprawiany przez Majów i Azteków. Dzięki temu właśnie obecnie mamy właśnie te owoce, bo wcześniej to oni też to właśnie wypracowali, doszli do tego podczas uprawiania tego kaktusa, doszli do tego perfekcyjnego owocu, który teraz mam tutaj na talerzu. I ten owoc ma dużo witaminy C, A, B, K, D, E. Także <laughs> mnóstwo tych różnych właśnie ma witamin. Tak samo ma właściwości przeciwcukrzycowe. Ma wapń, magnez, fosfor, krzem, potas, żelazo, sód. Jest bardzo dobry ten owoc na prostatę. Jest też ma działanie przeciwzapalne. Je się na surowo ten owoc, tylko że trzeba oczywiście sobie obrać ze skórki, ponieważ skórka też ma takie malutkie kolce, więc trzeba właśnie uważać, żeby Żeby po prostu te kolce się nie wbiły w skórę. No bo to jest po prostu kaktus. No to jest tak, jakbyśmy jedli kaktus. I ja właśnie zaraz będę degustować, jak ten kaktus smakuje. Czy on jest słodki, czy jest gorzki, czy jest kwaśny, czy jaki jest w ogóle ten kaktus. Zaraz zobaczymy. Nigdy nie jadłem kaktusa, naprawdę nigdy nie jadłem kaktusa. Pierwszy raz w życiu będę jeść kaktusa. A właściwie to owoce tego kaktusa. Owoce kaktusa pierwszy raz w życiu będę jeść. No i oprócz tego właśnie, że ma taki fajny kształt dekoracyjny, można powiedzieć. Takie ładne kształty i fajnie to wygląda. Oprócz tego właśnie, że ma witaminy, te różne właściwości, to jeszcze oprócz tego wszystkiego, to można powiedzieć, że właściwie to Krzysztof Kolumb i odkrył Amerykę i odkrył równocześnie właśnie te właśnie owoce, opuncje, po włosku fico d'India. Tak więc, że zaraz będę kosztować tego kaktusa, opuncję figową, owoce opuncji figowej. Zaraz będę próbować, ale wpierw trzeba właśnie obrać skórkę, żeby po prostu się nie pokaleczyć tymi właśnie tymi kolcami, które są, malutkie kolce są. Ci, co jedli, mówią, że jest on podobny do arbuza. W smaku jest opuncja. Czyli te owoce opuncji figowej są podobne do arbuza. No i zaraz zdegustuję, zaraz się przekonam, jak one smakują. W Europie są uprawiane głównie we Włoszech i w Hiszpanii, ale oczywiście i w Meksyku, i w Ameryce Środkowej. I wezmę takiego właśnie owoca, opuncję figową, wezmę i skosztuję, jak smakuje. I zaraz się wszystkiego przekonam i się wszystko okaże, co i jak. Je się je właśnie na surowo. No, któryś z tych owoców, może ten wezmę, tak? Ten. Biorę. Właśnie, jeśli chodzi o o właśnie okrojenie tego owocu opuncji figowej, to właśnie wpierw trzeba z jednej strony ukroić, później z drugiej strony ukroić. O. I teraz już widzimy, jaki ten owoc jest w środku. O. Tak wygląda w środku. Teraz biorę i trzeba przekroić, tak? I teraz trzeba, o, trzeba zerwać tą skórę. Ponieważ ta skóra, z tą skórą trzeba ostrożnie, ponieważ ta skóra ma te takie malutkie igiełki, no bo to jest kaktus. To jest jednak kaktus. Jest. Udało się zerwać tą skórę. Tutaj tak wygląda właśnie ta skórka. Ją już mogę tutaj to odłożyć na bok. A tutaj mam właśnie ten owoc już obrany ze skórki. Elegancki, super fajny. O, tak wygląda ten kaktus. I teraz biorę i kroję w takie plasterki. Są. Plasterki są elegancko pokrojone. I teraz przyjdzie najważniejszy moment. Degustacja. Opuncja, opuncja figowa. Opuncja, opuncja figowa. La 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 la. Opuncja, opuncja figowa. La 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 la. Opuncja, opuncja figowa. Tak. Tak więc, że teraz będę kosztować tą figę. Zaraz zobaczymy. Figa z opuncji, z kaktusa opuncja figowa. Pestki są twarde. Z tego, co przeczytałem, to pestki, no, można jeść, bo te pestki są strawne, ale ja wolę ich nie jeść. Także pestki są. Natomiast jeśli chodzi o miąższ, bez tych pestek, Pestki wypluwam. Miąższ jest bardzo smaczny. Bardzo smaczny. Ma taki smak takiego melona. Ma smak melona. No właśnie największym utrudnieniem chyba są te pestki. Można te pestki jeść. Ale ja się trochę boję tych pestek jeść, tak że wolę nie jeść. I powiem tak. W smaku właśnie nie jest za bardzo słodkie. Ma ten taki charakterystyczny smak, no to trzeba po prostu poczuć. Ale w sumie jest bardzo dobre, tylko właśnie te pestki. Jak ktoś lubi pestki, no to może jeść. Podobno są łatwostrawne, no ale ja się boję, <laughs> więc nie jem. Także tyle na temat owoców fig, opuncji figowej, kaktusa opuncja figowa. Na razie, cześć! Gotuj, gotuj z Gracjanem, z Gracjanem, z Gracjanem. Cześć, na razie. Opuncja, opuncja, opuncja figowa.